List numer 26. Ojciec Benedykt do ojca Pio. San Marco la Catola, 22 grudnia 1910 roku. Najdroższy i najmilszy Pio. Jakże jest mi przykro, gdy widzę cię niepokojonego tym wściekłym sztormem, lecz doprawdy bardziej się raduję, wiedząc na pewno, że ta burza jest dopuszczona specjalną opatrznością Ojca w niebie w tym celu, aby upodobnić cię do Jego ukochanego Syna, który był prześladowany i nad którym się znęcano aż do śmierci na krzyżu. Im większe są cierpienia, tym większa jest miłość, którą Bóg ci przynosi. Chciałbym naprawdę, abyś był uwolniony od tych cierpień. Lecz uświadomienie sobie wielkiego dobra, które otrzymujesz z powodu ataków wroga, sprawia, że pełen miłości poddaję się ukochaniu Bożej woli i uważam twoją walkę za gromadzenie zwycięstw. Niech szatan prowadzi wojnę z tobą. Niech robi zgiełk. Niech grozi czasami, że cię nawet pożre. To nie jest ważne. Przecież on nie może zrobić niczego twej duszy, którą Pan Bóg tym razem przytulił do siebie i dyskretnie podtrzymuje swoją łaską. Raduj się, mój syneczku, gdyż mówię ci prawdę. Nigdy w ciągu twojego życia nie byłeś w tak dobrym stanie ducha, jak jesteś obecnie. Nie uważaj, że cierpisz jako zadośćuczynienie za winy, lecz jedynie, ażeby ozdobić diadem perłami, które zostały ci przyznane. I dalej, jeśli ofiarowałeś się z Panem Jezusem jako ofiara za grzechy świata, jakiegoż innego losu możesz oczekiwać, jeśli nie takiego, jaki spotkał Jezusa? Lecz po Kalwarii przychodzi Tabor. Odwzajemniam twoje życzenia i proszę cię, byś przekazał je także twojej rodzinie. Módl się za mnie, bardzo cię kocham i bardzo potrzebuję Bożego miłosierdzia. Oczekując twoich częstych, długich i szczegółowych listów, błogosławię cię. Bardzo kochający w Jezusie Chrystusie, brat Benedykt, niegodny minister prowincjalny. List numer 28. Ojciec Pio do ojca Benedykta. Pietrelcina, 10 stycznia 1911 roku. Mój drogi ojcze, nie jestem w stanie powiedzieć ci wszystkiego, co dzieje się ze mną tutaj od kilku dni, ponieważ nawet kiedy to piszę, diabeł prowadzi ze mną wojnę większą niż kiedykolwiek. Nie jestem także w stanie odpierać ataków, które wróg zbawienia przypuszcza na mnie.
Któż więc, mój ojcze, uwolni mnie od tylu pokus i tylu udręk? Kto mnie pocieszy? Kto da mi tyle siły, bym mógł się przeciwstawić tak, jak trzeba? Kto mógłby uwierzyć, że ktoś jest dręczony nawet w czasie godzin odpoczynku? No więc, mój ojcze, mogę cię zapewnić, że także te godziny są mi zaprawione niezmienną goryczą. Znajduję jedynie trochę wytchnienia, myśląc i czytając twoje pouczenia, lecz są to krótkie chwile, ponieważ wróg jest czujny przez cały czas i wszystko rozpoczyna się od nowa. W porównaniu z tym, co cierpię fizycznie, duchowe walki są o wiele większe, chociaż moje fizyczne cierpienia stają się również coraz większe. Pragnąłbym, drogi ojcze, nie mówię wielu godzin wytchnienia, ale przynajmniej jednej w ciągu dnia. Ale niech się dzieje zawsze we mnie, wokół mnie, we wszystkim i dla wszystkiego najświętsza i najmilsza wola Boga, ponieważ ona umożliwia mi wytrwanie. Demon chce mnie zdobyć dla siebie za wszelką cenę. Z powodu tego wszystkiego, co cierpię, gdybym miał mniejszą wiarę jako chrześcijanin, uwierzyłbym na pewno, że jestem opętany. Nie wiem, z jakiego powodu Pan Bóg nie okazał mi litości aż dotąd, aby mnie uwolnić od tych cierpień. Wiem tylko, że On nigdy nie czyni niczego bez najświętszych celów, pożytecznych dla nas. Teraz powiedz mi, Ojcze, z miłości do Jezusa Chrystusa i naszej cudownej, bolesnej dziewicy, czy mam coś w sercu, nawet małe, co nie jest miłe Panu Bogu? Ponieważ z Jego pomocą chcę to wyrwać za wszelką cenę. Kto wie, czy takie dopuszczenie nie jest karą za winy, które jeszcze mogłyby być we mnie i bez wcześniejszego ich usunięcia Bóg się nie ulituje. Jestem pewny, że ty, widząc mnie w takiej nędzy, będziesz prosił Pana za mnie, aby chociaż zechciał uwolnić mnie od zmagań duchowych, ponieważ okazji do obrażania go jest tak wiele, przynajmniej warunkowo, a mianowicie jeśli to będzie na większą chwałę Bożego Majestatu i pożytek mej duszy. Będąc pewny, że otrzymam jakąś pomoc od ciebie, całuję rękę i proszę o twoje ojcowskie błogosławieństwo. Twój brat Pio. W sprawie mszy świętych, które powinienem odprawić w twoich intencjach w tym miesiącu, to odprawię je według moich możliwości, a ofiarę za nie później ci prześlę. Jestem pewien, że nie będziesz miał z tego powodu żadnych kłopotów. List numer 31. Brat Pio do ojca Benedykta. Pietrelcina, 29 marca 1911 roku. Mój najukochańszy ojcze, z nadejściem wiosny czuję moje dolegliwości intensywniej niż przedtem, szczególnie ból w klatce piersiowej, który sprawia mi tak ogromne cierpienie, że w pewnych chwilach prawie nie mogę oddychać. Lecz niech się dzieje wola Boga. W tych dniach diabeł znęca się nade mną we wszelki możliwy sposób i robi tyle, że więcej już chyba nie może. Ten nieszczęśnik będzie podwajał wszystkie swoje wysiłki na moją szkodę.
Lecz nie obawiam się niczego, tylko obrażenia Boga. Wydaje mi się, że ten nieszczęśnik ma więcej przeciwko tobie niż przeciwko mnie, ponieważ chciałby pozbawić mnie twojego kierownictwa. W rzeczywistości, któż wie, jakie wysiłki muszę czynić, by powiedzieć ci o moich sprawach. Mam tak bardzo silne bóle głowy, że nie mogę prawie zobaczyć, gdzie stawiam pióro. Wszystkie wstrętne wyobrażenia, które szatan wprowadza do mojego umysłu, znikają wtedy, gdy pełen ufności rzucam się w ramiona Pana Jezusa. Stąd, jeśli jestem z ukrzyżowanym Chrystusem, to znaczy jeśli rozmyślam o Jego udrękach, to niezmiennie cierpię, ale jest to ból, który czyni mi wielkie dobro. Raduję się pokojem i spokojem, których nie da się wyjaśnić. Lecz co rani mnie najbardziej, mój Ojcze, to myśl o Jezusie w Najświętszym Sakramencie. Moje serce czuje się tak, jakby było przyciągane wyższą siłą, zanim zjednoczy się z Nim rano w Najświętszym Sakramencie. Mam taki głód i pragnienie, zanim Go przyjmę, że mało brakuje, abym nie umarł z niepokoju. I właśnie, ponieważ nie mogę zjednoczyć się z Nim w domu, to czasem, mając nawet wysoką gorączkę, jestem zmuszony iść do kościoła, aby nakarmić się Jego ciałem. Co więcej, ten głód i pragnienie, zamiast zostać zaspokojone po otrzymaniu Najświętszego Sakramentu, ciągle coraz bardziej wzrasta. Kiedy już mam to najwyższe dobro, wtedy obfitość słodyczy jest doprawdy tak wielka, że mało brakuje, bym nie mówił Panu Jezusowi. Wystarczy, ponieważ już prawie więcej nie mogę. Zapominam nieomal, że jestem na świecie. Dusza i serce nie pragną niczego więcej i zdarza się, że przez długi czas dobrowolnie nie pragnę niczego innego. Czasami jednak słodycz miłości miesza się z tym, że ogarnia mnie taki żal za moje grzechy, iż wydaje mi się, że umrę z bólu. Także wtedy demon stara się bardzo często napełnić goryczą moje serce, podsuwając mi zwykle trapiące myśli. Pobłogosław mi, twój brat Pio. List numer 34. Ojciec Benedykt do ojca Pio. San Marco la Catola, 12 kwietnia 1911 roku. Najukochańszy synu, na jeden list ci nie odpowiedziałem, a przeszkodziły mi w tym moje codzienne zajęcia, które były zwielokrotnione z powodu głoszonych kazań w Celenza z okazji Wielkiego Postu i prowadzeniu osobiście całej korespondencji w czasie nieobecności ojca sekretarza. Kiedy nie piszę do ciebie, chcę, abyś czytał moje poprzednie listy, ponieważ to, co powiedziałem tobie raz, mówię to ciągle. Dlaczego tak obawiasz się twojego wroga? Czy nie wiesz, że Pan jest z tobą i że przeciwnik dusz nic nie może zrobić temu, który zdecydował się należeć do Boga?
W rzeczywistości im bardziej się lękasz, tym bardziej jesteś bezpieczny. I im bardziej drżysz, tym bardziej jesteś chroniony. Mówisz, że obawiasz się przyszłości, lecz czy Bóg nie jest wierny i w dobrym celu nie dopuszcza do tego, abyś był kuszony, ale nie ponad to, co możesz znieść. Och, mój syneczku, gdybyśmy byli pozostawieni sobie samym, upadalibyśmy ciągle i nigdy nie utrzymalibyśmy się na nogach. Bądź więc pocieszony myślą, że jesteś w Bożych ramionach, jak dziecko w ramionach matki. Śpij spokojnie pewny, że jesteś prowadzony tam, gdzie jest twoje większe dobro. Generalna spowiedź nie jest wskazana w twoim obecnym stanie i stanowczo nie jest ci konieczna. Obawa z powodu popełnionych grzechów jest złudna i jest męką spowodowaną przez demona. Zostaw go w spokoju na dobre i ufaj, że Jezus nie jest owym okrutnym katem, jak on ci go przedstawia. Co więcej, jest barankiem, który gładzi grzechy świata, wstawiając się dla naszego zbawienia w błaganiach, których nie można wyrazić słowami. Nie chciałem udzielić ci władzy spowiadania, ponieważ przewidywałem, że to odbiłoby się ujemnie na fizycznym stanie twojego zdrowia, a być może także na spokoju twej duszy. Gdybyś był na tyle zdrowy, by słuchać spowiedzi świętej, nie pozostawałbyś w domu i nie potrzebowałbyś specjalnego leczenia. Jeśli opatrzność będzie łaskawa przeznaczyć cię do tej posługi, która jest szczególnie ciężka dla tych, którzy mają chore płuca, najpierw powinna ci dać zdrowie, którego ci brakuje. Dziękuję za życzenia i pomóż mi otrzymać łaskę, której potrzebuję. Oby Jezus błogosławił ci, pocieszał cię, a pewnego dnia zanurzył cię we wspaniałościach swojej nieśmiertelnej młodości. Bardzo kochający w Jezusie Chrystusie brat Benedykt, niegodny minister prowincjalny. List numer 39. Ojciec Benedykt do ojca Pio. San Marco la Catola, 27 czerwca 1911 roku. Najukochańszy Pio. Od kiedy tęsknisz za tym, aby być rozwiązany i być z Chrystusem, nie jest mi przykro, że czujesz się gorzej. Natomiast gorąco pragnę widzieć cię wśród nas i to na długo. Nie jestem też zatrwożony ostrą walką, którą wróg prowadzi z tobą, ponieważ Duch Święty mówi: Synu, jeżeli masz zamiar służyć Panu, przygotuj swą duszę na doświadczenie. Fakt, że jesteś celem ataków, oznacza, iż jesteś w Bożej służbie, a im bardziej stajesz się przyjacielem Pana Boga i członkiem rodziny Bożej, tym większa pokusa będzie cię atakować. Odwagi więc i nie lękaj się. Pan Bóg jest wierny i nie dopuści, abyś był kuszony bardziej, niż możesz wytrzymać. Będzie przecież razem z twoją duszą w walce, byś mógł przetrzymać i wygrać bitwę.
Nie tylko musisz zdobyć się na odwagę i zawierzyć, ale musisz cieszyć się, widząc w sobie niewypowiedziany znak, że jesteś mile widziany przez Pana Boga. A ponieważ byłeś przyjemny Bogu, potrzeba było, aby cię doświadczyła pokusa. Ani różnorodność, ani wielkość ataków nie powinny zmniejszyć w tobie tej świętej radości, ponieważ jest napisane jeszcze: za pełną radość poczytujcie to sobie, bracia moi, ilekroć spadają na was różne doświadczenia. Och tak, mój najdroższy synu, błogosławiony jest człowiek, który jest poddawany próbie i przeżywa okropne męki za sprawiedliwość, mówi mądrość, a nie ten, kto pozostaje spokojny i nie przeżywa żadnego niepokoju. Błogosławiony mąż, który wytrwa w pokusie. Niestety te wszystkie święte prawdy są surowe dla naszej biednej i słabej natury, która ucieka od krzyża i boi się każdego cienia choroby. Lecz jest jak jest, a nagroda radości będzie przyznana jedynie temu, który wytrzyma ciemności, niepokoje, skrupuły i lęki przed pokusą, gdy bowiem zostanie poddany próbie, otrzyma wieniec życia. Ty nie rozumiesz, jak może istnieć w człowieku równocześnie stanowcza i zdecydowana wola kochania Pana Boga, bez obrażania Go i słabość odczuwania czegoś przeciwnego, a mianowicie skłonności do zła. Lecz nic nie jest łatwiejsze do wyjaśnienia niż ta sprzeczność. W nas są przeciwstawne siły. Duch ukształtowany przez wiarę i ciało z naturalnymi podnietami i instynktami ze zwierzęcenia. Boża łaska i szatańskie podszepty. Ponieważ te dwie przeciwne siły są równocześnie w nas obecne, dlatego doświadcza się zjawiska, o którym wspomniałeś. Duch razem z łaską walczy w obronie swojej nienaruszalności przeciwko ciału sprzymierzonemu z diabłem. I chociaż duch zachowuje swoją przewagę, odczuwa nękania i napady swojego przeciwnika. Uważam, że konsultacje lekarskie są bezużyteczne. Jestem przekonany, że Bóg bezpośrednio i wyraźnie chce twojego cierpienia, a na to nie ma lekarstwa. Lecz jeśli moja opinia nie wydawałaby ci się do przyjęcia, zastosuj się do rady ekspertów. Jak bardzo chciałbym cię widzieć w klasztorze. Więc czy ta radość nigdy nie będzie mi dana? Zapomniałem, o co mnie prosiłeś. Przypomnij mi o tym. Pomyśl jednak, że prowincja także potrzebuje pomocy. Jeśli więc możesz zaopatrzyć się sam w to, co jest ci potrzebne, nie proś mnie, ponieważ pozwoliłem twojej rodzinie korzystać ze stałych i dodatkowych dochodów pochodzących z twego tam pobytu. Błogosławię cię z całego serca, bardzo kochający w Jezusie Chrystusie brat Benedykt, minister prowincjalny, kapucyn.
List numer 42. Ojciec Pio do ojca Benedykta. Pietrelcina, 2 września 1911 roku. Drogi ojcze, Jezus nadal przebywa ze mną i jeszcze mnie nie opuścił, a stwierdzam to na podstawie coraz to większej łatwości odrzucania pokus i poddania się woli Boga, jak już ci napisałem w moim ostatnim liście. Widzisz więc, ojcze, jak daleko posunięta jest słodycz i dobroć Pana Jezusa, pomimo tego, że jestem tak zły i perfidny. Co ja mam teraz robić, aby odpowiedzieć na tak wielkie miłosierdzie? Cóż mu oddam za tyle łask? Gdybyś tylko wiedział, ile razy w przeszłości zamieniałem Jezusa na jakąś niegodną uwagi rzecz tego świata. Widzę coś tajemniczego w sobie. Jest mi nieustannie przykro z powodu grzechów, które popełniłem. Zdecydowanie postanawiam nie popełniać ich ponownie, a jednak, przykro mi to powiedzieć i robię to ze łzami w oczach, że pomimo tego wszystkiego jestem nadal tak niedoskonały i wydaje mi się, że bardzo często sprawiam przykrość Panu. Czasem nawiedza mnie tak wielka rozpacz, ponieważ wydaje mi się prawie niemożliwe, aby Pan Jezus miał wybaczyć mi tak wiele grzechów. Znacznie częściej jednak wydaje mi się niemożliwe, żeby Pan Jezus chciał mnie potępić. Och, cóż to znowu jest? Wyjaśnij mi trochę. To wszystko dzieje się jednak we mnie bez mojego spostrzeżenia się, ponieważ nigdy nie mam zamiaru sprawić najmniejszej przykrości Bogu. Jak bardzo cierpię, Ojcze, kiedy widzę, że Pan Jezus nie tylko nie jest czczony przez ludzi, ale i to jest gorsze, znieważany przede wszystkim tymi strasznymi bluźnierstwami. Wolałbym umrzeć albo przynajmniej stać się głuchy, niż słuchać tak wielu zniewag wyrządzanych Panu Bogu przez ludzi. Modliłem się do Pana Boga następująco. Panie, pozwól mi umrzeć raczej, niż być obecnym przy tych, którzy w tej chwili Cię obrażają. Także Ty polecaj mnie Panu i błagaj Go o łaskę dla mnie, o ile to przyniesie Mu większą chwałę. Skończyłem odprawianie gregoriańskich mszy świętych. Teraz proszę Cię o przysłanie mi tej małej ofiary, ponieważ obecnie z braku pieniędzy nie mogę otrzymać lekarstw. Nie ustawaj w udzielaniu mi ciągle błogosławieństwa. Twój brat Pio. List numer 44. Ojciec Pio do ojca Benedykta. Pietrelcina, 8 września 1911 roku. Mój drogi ojcze, nie skrzycz mnie, że odpowiadam z małym opóźnieniem na twój list. Nie stało się to z powodu braku chęci do pisania ani z lenistwa. Powodem było to, że wychodzę na wieś, aby oddychać więcej zdrowym powietrzem, które sprawia, że czuję się lepiej. Dziś właśnie, kiedy poszedłem do miasta, aby odprawić mszę świętą, przekazano mi twój list, na który zdecydowałem się natychmiast odpowiedzieć.
Wczoraj wieczorem stało mi się coś, czego nie mogę ani wyjaśnić, ani zrozumieć. Na środku dłoni pokazało się trochę czegoś czerwonego, jakby w kształcie centyma. Towarzyszył temu także mocny i ostry ból. Ten ból był w środku tego czegoś czerwonego bardziej odczuwalny w środku lewej ręki i to do tego stopnia, że jeszcze się utrzymuje. Czuję także nieco ból pod stopami. To zjawisko powtarzało się kilkakrotnie od prawie roku, lecz od pewnego czasu nie występowało. Nie denerwuj się faktem, że teraz po raz pierwszy mówię ci o tym, ponieważ zawsze byłem zwyciężany przez ten przeklętny wstyd. Gdybyś wiedział, jak wielki gwałt musiałem sobie zadać teraz, aby ci o tym opowiedzieć. Miałbym ci wiele do powiedzenia, lecz brakuje mi słów. Mówię ci tylko, że uderzenia serca wtedy, kiedy przebywam z Jezusem ukrytym w Najświętszym Sakramencie, są bardzo silne. Czasami wydaje mi się, że serce chce po prostu wyskoczyć z piersi. Czasami przy ołtarzu czuję taki żar w całym sobie, że nie mogę ci tego opisać. Wydaje mi się, że cała twarz zmienia się w ogień. Nie mam pojęcia, mój ojcze, co to są za znaki. Wyobraź sobie następnie, jak tęsknię za powrotem do klasztoru. Największą ofiarą, jaką złożyłem Panu Bogu, była faktycznie moja niemożliwość życia w klasztorze. Jednakże wcale nie wierzę, że zdecydowanie będziesz chciał, abym po prostu miał tam umrzeć. Jest prawdą, że w domu cierpiałem i nadal cierpię, lecz zawsze byłem w stanie wykonywać swoje obowiązki. To nigdy nie było możliwe, kiedy żyłem w klasztorze. Gdyby chodziło tylko o cierpienie, to zgoda. Bycie jednak ciężarem i sprawianie przykrości innym bez innego niż śmierć widoku, to nie wiedziałbym, co odpowiedzieć. Zresztą wydaje mi się, że także mam ścisły obowiązek i prawo, aby wprost nie pozbawiać się życia w wieku 24 lat. Wydaje się, że Pan też tak chce. Pomyśl, że jestem bardziej martwy niż żywy, a następnie uczyń, jak uważasz, ponieważ jestem gotowy złożyć wszelką ofiarę, jeśli chodzi o posłuszeństwo. Dziękuję za habit. Odprawię 5 mszy świętych za sierpień i 5 za wrzesień w tym miesiącu i na początku przyszłego. Oczekując Twoich wiadomości, proszę Cię o Twoje błogosławieństwo. Twój brat Pio.